Cześć siemanko moi widzowie, z tej strony Kami, a dzisiaj jesteśmy w Minecraft i dzisiaj zrobimy sobie wspólnie taki oto stateczek. Tak, taki oto mały stateczek. Oczywiście wyposażenie podałem przykładowe, nie musicie takiego samego robić. Tutaj mam już materiały, które są potrzebne. Tutaj są cztery beczki, skrzynka, no i kółko. I dzisiaj się dowiemy, jak to wszystko zrobić. Otóż tak, moi drodzy. Wyjmę sobie parę tutaj nieistotnych materiałów. Ok. A więc kładziemy lilię. Hop. Blok, hop, kładziemy taki blok. Teraz i robimy takie o, coś, jeżeli się nie mylę. Raz, dwa, trzy. No i teraz do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Ile tu? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Bez tego. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Okej. I to samo z drugiej strony. Przepraszam widzowie za te lagi, ale no jakiś dzisiaj internet kiepski. Hop, hop, hop. Hop, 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 hop. Ok, teraz wyjmujemy schodki i kładziemy w ten sposób. Hop, hop. I tak samo tu. Hop i hop. I tutaj mamy teraz dłuższy statek. Jak wam pokażę, jak widzicie, tutaj robimy takie na cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. I na całą szerokość. Nie, tutaj pięć. Hop. Tutaj miejsce na drzwi. Hop, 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 hop. Drzwi. I teraz tutaj piętro dalej trochę inaczej. Hop, hop. Hop, hop, hop. I widzicie, teraz są na boki, a tylko na koniuszkach są do góry. I na tym właśnie polega urok. Nic nie jest tutaj takie samo. Hop, hop, hop. I daszek.
Hop. I może sobie od razu środek ozdobimy. Oj. Nie dodałem tam łóżka, ale nic nie szkodzi. Dodamy sobie my tutaj. Każdzi piraci mają skrzynkę. Mhm, tutaj woda. Skrzynkę. Beczuszki. Oraz tutaj łóżeczko. Hop. Tak, piraci śpią na beczkach. Hop, hop. Dziureczka. I mamy tutaj pięterko. I słuchajcie, bierzemy teraz furtkę oraz płotek i robimy takie jakby ogrodzenie. O nie, deszcz. Pozwólcie, że wyłączę weather clear. I tutaj dajemy zamknięte furtki. A i zapomniałem powiedzieć, ja buduję ten statek ze świerkowego drewna. Wy możecie na przykład z tropikalnego. Ale ja już jak zacząłem, to buduję dalej. Ok, tutaj płoteczek, beczułka, która wcieli się w naszą kierownicę, albo ster, jak to woli. I tutaj na górze, i tutaj znowu furtka otwarta. No i takim sposobem mamy tutaj kierownicę. Jakbyście chcieli, można dodać tutaj latarenki. Fajnie to wygląda nawet, nie? Okej, schodzimy już do dołu. Tutaj dajemy podwyższenie. Widać? Myślę, że widać. I tutaj trapdory. Jeden i drugi. I latarenki. Hop i hop. Tutaj będzie trochę ciasno, nie ukrywam. Tutaj takie coś. Na raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć kratek z drewna. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Oraz jak widzicie, jedną kratką w tę stronę plus schodek. Cyk i cyk. Ok, mamy już tutaj jakąś podstawę. I teraz budujemy dalej. Pójdę przeliczyć, ile płotków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. No siedem do góry, a tutaj pewnie pięć. Oj.
Cztery, pięć, sześć, siedem. Dalej. Hop. Okej, myślę, że to mamy. Teraz bierzemy wełnę i budujemy maszt. Jak się maszt buduje? Prostszej sprawy nie ma. Hop, hop, hop. I hop, hop, hop. I, i to samo z drugiej strony. Hop, hop, hop. Hop, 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 hop. Hop, hop, hop. Hop, hop, hop. Hop, hop, hop. I mamy. I teraz sobie tutaj dodajemy jedno pięterko na tych oblokach. No i kolejne. Raz, dwa i trzy. No i mamy żagiel. Żagiel dokończymy, to znaczy maszt dokończymy tu później, a teraz zajmijmy się domem. Teraz czas na armatę. Bierzemy kamień szliferski, układamy go tak. Tutaj będą potrzebne trapdory. Hop, hop, nie tu, hop, furtka i tutaj powinien być schodek. O. I tutaj przyda się czernitowa płyta. Możecie użyć jakiejś innej czarnej, ja wybrałem akurat taką. Trochę wyżej. Hop, hop, hop. Na trzy kratki. I mamy armatę. I teraz dokończymy sobie maszt. Ok, tutaj w przedostatnim jest takie coś, gdzie piraci siedzą. Tak, siedzą. Żeby obserwować, czy coś inne jest. No nie wiem, jak to się nazywa, ale może wy wiecie. Hop, hop. Co ja robię? Tutaj nie ma tego być. Hop, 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 hop. No i tutaj jeszcze trochę dół dopracujemy.
Hop, hop, hop. Weather klich, bo znowu pada. Hop i hop. To znaczy hop. Tutaj jakbyście chcieli, możecie sobie zamieścić jakiegoś takiego pirata. O, głowa Steve'a. Hop. Jakieś zbrojkę, na przykład taką, no i taką. To znaczy wszystko złote. Hop, hop, hop. Teraz ja jestem złoty. Hop. No i tutaj mamy pirata. Ahoj! Pilnuj tam kamracie. I tutaj jeszcze parę guziczków, żeby wyglądało trochę fajniej. Hop, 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 hop i hop. Fajnie to wygląda, nie? Ale jeszcze parę kroków. Niedużo, to tylko ostatnie parę. Okej, a zatem tutaj budujemy hop, hop, hop. Nie, muszę zobaczyć. Aha, to tu. Okej, a więc hop. Zakręcamy tutaj dwa schodki i hop. I tak samo z drugiej. Oj. Dwa schodki i zakręcamy. I jeszcze dwa razy półpłytka. Hop, hop. Hop, hop. I teraz tutaj będą trzy schodki. Raz, dwa, trzy. I półpłytki. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. No i jak? Tutaj także możecie postawić takiego Jan, takiego o piratka, który sobie steruje. Będzie to wyglądało trochę jakoś. E. W złą stronę się gapisz.
Oj. Może lepiej go tutaj postawię. O. Hop, hop i hop. No i mamy, widzowie, nasz statek. Jakbyście chcieli, to tutaj możecie go ozdabiać, ile wlezie. Wyglądają podobnie, tak? Tak. Wyglądają bardzo podobnie. Nawet tak samo. Jeżeli wam się odcinek spodobał, to zostawcie łapeczkę w górę oraz subika na kanale. Oczywiście kanał brata macie w opisie, bo bez tego by nie dał mi żyć.
No właśnie.
I się widzimy w następnym... O, zapomniałbym. Kto zostawi łapkę w górę, dosta... dostanie... Od... To znaczy wygra los na loterii milion złotych, więc dawajcie suby i łapki. Pa!